To tutaj robimy bez upgrade'ówek. 12%. Może być. Szkoda, że broń nie wlazła, ale i tak jest nieźle, bo to mi dało... O! <laughs> 1410. Wyrobione. Minimum spełnione. To 2,5 daje? No tak, no bo jest 6 itemów, a jeden daje jakby za 3, no to 2,5 z 5. No to tak naprawdę dwa upgrade'y by mi się przydało jeszcze zrobić. Czy to obojętne, czy na rękawicach, czy na broni. A no supportem to wiadomo, broni nie wbijasz, bo nie ma sensu, to fakt. Tak, no to kuźwa jest szansa, nie? To dwa razy musi mi wejść jeszcze. Najlepiej no na rękawicach dwa razy jakby weszło, no bo mniej tych schodzi, mniej lipstonów, no i mniej czerwonych. Jakby mi się udało dwa razy rękawiczki podbić, 10%. Just do it. One tap? <laughs> Dzień dobry.